Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to Droga do Pretendenta, czyli seria, w której zaczynając od brązu piątego będę wspinał się po kolejnych szczeblach tabeli rankingowej, aż do samego pretendenta. Aktualnie mam 24 punkty i udało się teraz znaleźć grę i drugą grę. Spróbuję zagrać Yasuo. Przyznam wam się szczerze, że to już piąty raz podchodzę do nagrania tego odcinka, z tego powodu, że 4 razy ktoś wychodził z Champion Selectu, w zasadzie 3 razy z Champion Selectu, a raz w grze po obu stronach było po dwóch awków i przeciwnicy zdecydowali się na remake. Przyznam szczerze, że na tych niższych rangach naprawdę często gry są po prostu odrzucane. Dlatego, że ludzie nie banują, nie pikują, albo później awczą i są remake'i. Dobra. Niestety drużyna przeciwna zbanowała mi Yasuo, z tego powodu piknę Riven. Na razie drużyny wyglądają następująco. Na AD carry Tristana, na supporcie Taric u nas. Ja na topie. Jeżeli chodzi... O, dobra, będę grał Riven kontra Malphite. W naszej dżungli będzie Olaf, w przeciwnej Kha'Zix. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda sytuacja na top lane'ie, wydaje mi się, że bardziej na korzyść przeciwników, jeżeli chodzi o gankowanie, ale jeżeli przyjdzie na counter ganka Olaf, albo będziemy mieli sytuację 2 na 2, powinniśmy raczej sobie z nią poradzić. Okej, wszystko jest piknięte. Doszedł jeszcze Panteon. Oj, oj, oj. Czyli ja gram na Panteona. Tak mi się wydaje, a Malphite będzie supportował. To zmienia postać rzeczy, czyli 2 na 2 definitywnie możemy przegrać. Zobaczymy, zobaczymy. Będzie dla mnie ciężka linia, będę musiał dużo bronić się przed dzidami, ale o tym więcej już w grze. Okej, jesteśmy już w grze i faktycznie będę grał przeciwko Panteonowi, co jest dosyć ciężką linią. Myślę, że nawet pokuszę się o wzięcie pierwszego E. Jest to mocno defensywna opcja, ale na Panteona najważniejsze jest przetrwać pierwsze kilka leveli. Później da się sobie jakoś z nim poradzić. I właśnie na coś takiego ja mam nadzieję. Chyba że tutaj ktoś będzie próbował nas inwajdować, ale nie sądzę. Mocno by mnie to zdziwiło. Przeciwnicy mają beznadziejny team pod inwajdy, więc <laughs> naprawdę olbrzymim zaskoczeniem byłoby, jakby coś tutaj się miało stać. Już prędzej my moglibyśmy inwajdować, mając Riven i Olafa. Raven. Nie jestem <laughs> Raven.
Raven Play Lux? Co? <laughs> Zupełnie nie rozumiem.
A broken blade is more than enough for the likes of you.
Dobra, jeszcze 10 sekund. Zrespi się blue. Okej. Myślę, że tak z 6 ciosów oddam. O, naprawdę?
Learn from your mistakes.
Tracisz czas. Panteon. O, ale niestety ja też straciłem tego expa. I będziemy porówno. Jakbym zgarnął przynajmniej jednego miniona więcej. Zdenijował mi tego miniona.
To serve the greater good.
O, okej. Z pierwszej fali zgarnę jednego. Z drugiej... <laughs> Okej, muszę się skupić. Bo to na razie tragedia. Za wczesne.
How should I proceed?
Wiecie co? Są czasem takie postacie, co się ich po prostu nienawidzi. Wie się, że nie potrafi się na nie grać. Dla mnie tą postacią jest Panteon. Ja głupieję, jak go widzę.
A sword mirrors its owner.
O, gość jest raczej nie najlepszym Panteonem. Wziął drugie E, kiedy nic mu nie daje. Dobra.
Violence to end violence.
No drugie wezmę Q. I ma trzeci level. Sporo przede mną.
So long I've wandered.
Teraz hity naprawdę mi nie siadają, ale zaraz się to powinno trochę poprawić.
What conflict awaits? For those who were lost.
Dobra, mogło wyjść lepiej. Za późno się zorientowałem, co się tam dzieje. Głównie dlatego, że jakoś te ikonki się tak wszystkie w jednym miejscu pozbierały i nie widziałem na minimapie zupełnie, że Olaf się tam bije. O, super. Popatrzcie na to. Panteon nie ma teleporta i w tym momencie, jeżeli ja mam przewagę, jednego levela. Zaraz będę miał piąty. On będzie dwa levele w plecy zaraz.
They've crossed the line.
Dobra, chcę się jak najszybciej teraz stąd cofnąć. Na swój przedmiot chyba wezmę Phage'a. Da mi trochę tego złota. Nie, przepraszam, nie złota, tylko zdrowia. A to jest dosyć przyjemne na Pantheona i na Kha'Zixa, który może próbować jakichś ninja ganków. Czy ja chcę się na niego skampić? Pantheon chyba nie ma flesza. Stracę tego miniona, ale za to go obiję. Albo... Tak, tak zrobię.
My spirit is not
Dobra, trochę obity. W zasadzie ponad połowa zdrowia.
what conflict awaits.
O. Czy chcesz to robić? Kha'Zix.
Burdens of the past.
Nie, dobra, cofa się. Linia się puszuje w moją stronę, więc jestem teraz w stanie zdenyjować Pantheonowi expa. Jak nie wiecie, zdenyjować znaczy <laughs> zaprzeczyć, no po prostu sprawię, że on nie będzie mógł zgarnąć tych minionów. W ten sposób jeszcze bardziej zwiększy właśnie różnicę doświadczenia między sobą a nim. Zresztą on się teraz wraca. Bardzo niekorzystne to dla niego. On ma dopiero czwarty poziom. Wraca się prawdopodobnie dlatego, że nie ma złota. Przepraszam, nie dlatego, że nie ma złota, dlatego, że ma złoto na jakiś przedmiot. Ale nie wydaje mi się, żeby to w żaden sposób było dla niego warte.
Learn from your mistakes.
O!
The time for talk is over.
O! Nienawidzę tego stuna.
I know my purpose.
Być może jakbym lepiej rzucił combo, to bym zdążył jeszcze na to, żeby go zestunować. Byłby wtedy na pewno łatwym zabójstwem. Dobra, to zepsułem.
Choose your own path.
W takim razie będę puszował tą linię tak mocno jak mogę.
My spirit is not
Po czym się po prostu wrócę. Teraz stać mnie na dwa longswordy i warda. I tak zamierzam właśnie się zbudować. Mimo że zbudowałem tego Phage'a, nie wiem, czy nie pójdę w pierwszą hydrę, dlatego że daje większe obrażenia. No i trochę sustainu, a ten jest bardzo przyjemny na Pantheona, mimo że ten akurat już nie będzie dla mnie wyzwaniem, ale ogólnie jest to dobry przedmiot po prostu na tą linię.
Bardzo duży cooldown na ulti mam. No ale ulti Riven jest naprawdę super mocny.
So long I've wandered.
Czy jestem w stanie go tutaj zabić?
Alone with death.
Nie. Czyli znowu wracamy do zabierania mu tutaj doświadczenia. Będę frizował linię.
Every miracle is over.
Zaraz mi powinno wrócić ulti. Przy naprawdę sprzyjających warunkach on wróci tutaj na linię, a ja wtedy wbiję się na niego ultem. Będę miał nad nim dwa levele przewagi, wbijając w niego, bo on teraz jeszcze nie ma szóstego.
Unnecessary.
Ale ma naprawdę niewiele, nie wiem, może 3 miniony, może 4, może mniej do tego szóstego.
For those who were lost.
Na razie go jeszcze tutaj nie widać.
Serve the greater good.
Może pingnę, bo jeżeli zgarnie szósty level na minionach z dżungli, wtedy może użyć ulta na inną linię.
How should I proceed?
Co tutaj ciekawego? Walczo. Ja sobie jeszcze tutaj pofrizuję chwilkę. Czy on w ogóle tutaj podejdzie?
My hands are stained.
Dobra, freeze się przełamał. Nie jestem w stanie go tutaj dłużej trzymać. <laughs> Tak jak nie jestem w stanie CS-ować.
They've crossed the line.
Kha'Zix jest tutaj. O, to ciekawe.
Three. Shut down. What conflict awaits?
Spróbowałbym się na nich wbić, ale tylko jeżeli Anka zostanie tak. Wbije się. Fuck. Nie, chodź tu. To było takie bliskie.
The time for talk is over.
Panteon używa ulta? Tak. Udało mi się po prostu odbiec. Okej.
My hands are stained.
Czy on da się złapać?
What conflict awaits?
O, to duża strata dla ciebie, Pantheon. Botlane missing, ale i tak Malphite nie ma teraz ulta. A ja co mogę kupić? Black Cleavera i buty. Chyba to będzie najlepsze wyjście. Veigar tak jakby prosił się trochę o to, żeby go jednak tutaj złapali.
Should I proceed?
A Pantheon znowu traci masę doświadczenia. To, co robi, to jest olbrzymi błąd. On teraz nie ma ulta. Ja zdążę pusznąć tą falę,
All my soul.
zanim on podejdzie pod swoją wieżę. Mało tego, wiecie co? Nie jestem do końca przekonany, ale być może nawet jestem w stanie go wyłapać tutaj.
Fear is not
Wiem, że widział tego warda, ale nie przeszkadza mi to. O, proszę.
a sword mirrors
<laughs> Oj, biedaczek. Czy on się będzie znowu wracał, czy zaryzykuje zostanie?
Choose your
No nie.
Enemy has been slain.
No nie. Przeżył. Po prostu nie wierzę. Moje staty zupełnie nie obrazują tego, jak ja wygrywam tą linię.
An ally has been slain.
A tam na bocie jakieś fragi padają dla przeciwników, widzę.
An enemy has been slain.
Dobra, czas pusznąć pierwszą wieżę. Jeszcze żadna nie padła? Nie, padła na bocie przeciwników. W takim razie czas pusznąć pierwszą wieżę na topie. Mam tutaj cały czas tego warda. Będę widział, jak on będzie podchodził. O ile będzie podchodził. Na razie jeszcze go nie widać. Co robisz, Panteonie? Przyznam szczerze, że nawet się niepokoję trochę. O.
Past. So long I
Czy ja znajdę tutaj kogoś? Podejdzie Panteon? Nie mają tutaj chyba wizji.
Dobra, nie będę kusił losu.
Ally has been
Postanowiłem się cofnąć. Niestety nikt nie złapie raczej Anki. Za to ja mogę dalej puszować bota.
So long I've
Nie bota, tylko topa. I trzymać tego Panteona jak najbardziej od farmy.
How should I proceed?
Dobra, Panteon jest dla mnie definitywnie do zabicia.
Cannot go unpunished.
Okej, udało się. Tam na bocie również padną fragi, ale dla mnie znaczy to tylko tyle, <laughs> że mogę bezpiecznie puszować tego topa.
An enemy has
Bo tam i tak nie mam jakim pomóc, nieważne co by się stało. Dla mnie jest dobrze, że akcja jest daleko od topa, bo mam faktycznie tego łatwego, mam po prostu łatwy push.
What conflict?
O, nieprzyjemnie, Panteon obraża po prostu Kha'Zixa za nic.
An enemy has been slain.
Ciekawe, którą linię Panteon... O, ultnie. Wygląda na to, że będzie to top lane.
Choose your own path.
<laughs> Dobra, jako że tutaj zgarnę sobie tego expa i tak tutaj nie mam nic lepszego.
An enemy has been slain.
Uuu. Trochę dostałem obrażeń. Wydaje mi się, że nie będę miał tutaj za bardzo okazji do zabicia go.
Destroyed a turret.
25 sekund do
Learn from your
teleporta. I tyle samo prawie do ulta. Aż się prosi o to, żeby zostać, zabić go i potem się steleportować.
How should I proceed? An enemy has been
Dobra, Veigar go zachodzi. I jest nasz.
slain.
A przynajmniej mój.
Rampage.
<laughs> Nie wiem, czemu Olaf pisze sorry Veigar.
My spirit is not lost.
O, nie muszę ultać, znaczy fleszać. Fleszać, fleszować. Czy on? O. Ziomeczku, dlaczego gonisz mnie? Przecież nie zrobiłem ci niczego złego. Dobra, kupię hydrę i steleportuję się tutaj, po czym zgarnę Reda. I Kha'Zixa, który będzie chciał zgarnąć Reda. Spodziewają się? Nie. Nie spodziewał się. <laughs>
Learn from your mistakes. No.
Okej, udało się trzy osoby podbić. To było całkiem przyjemne. Mimo że niekoniecznie potrzebne do wygrania, bo i tak myślę, wygralibyśmy tego fighta.
I must say,
Oj, ten exhaust. Uuu. Dobra, o, zabili. Wow. Tego się nie spodziewałem. Puszujemy? <laughs> O Boże, ten ult. Dobra, udaje nam się zgarniać fragi teraz na prawo i lewo. Myślę, że nawet być może uda nam się skończyć przed 24 minutą. O, okej. Troszeczkę zepsułem.
a sword mirrors its owner. Cannot go unpunished.
Dalej mam ulti. A, sama końcówka. Dobra, ta akcja nie wyszła mi za dobrze. Nie żyje? Nie, boję się wbić we mnie.
Past.
Learn from your mistakes.
Uuu, odważnie. Tristana skoczek.
My spirit is not broken.
Spokojnie. Wszystko będzie dobrze, Taric. Nie musisz mi od razu tutaj oznaczać jako swojego rycerza.
Has destroyed a turret.
O! O, jak on mi zabrał? Dobra. Uuu, w ostatniej chwili koniec gry. I tak nie udałoby mu się pewnie mnie zabić, ale szkoda byłoby zginąć. Dobra. Teraz przyjrzyjmy się wynikowi statystyk końcowych. Kolejne 24 punkty, znowu liczyłem na więcej, ale myślę, że powoli będzie przychodziło coraz więcej. Jeżeli chodzi o graph damage'a, Veigar zrobił trochę więcej niż połowa mojego, ale generalnie widać, że Pantheon naprawdę był zgnębiony i to tak porządnie. Okej, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Tymczasem żegnam się z wami. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace.